Jest.
Ej, jeszcze nie, no nie, nie, nie.
No, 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 no.
A, no dobra, Lego Marvel.
Ale czy nie? A który to guzik był, no? Dobra, nieważne. O, no to Lego Marvel Super Heroes wideorecenzja.
To jest Lego, to nie wiem, czy wiecie, ale takie klocki, Lego takie klocki.
No.
No i ja, ja zrobiłem z tego gry dzieciństwa, bo
No tu jest akurat, to jest odcinek, <laughs> tam pies jest.
ja pojechałem do szpitala, bo ja nadep...
Jest w kosmosie.
Ja nadepłem, ja nadepłem na klocuszka. No i,
No, dobre. <laughs> No, ale chodzi o to, że ten.
no i pojechałem do szpitala na operację serca.
Dobre, tam nieważne. Tutaj mam, no, że chciałem powiedzieć, że są też, są też klocki duplo, ale z tego nie robią gier niestety.
Windows ma masz Windows.
No dobra, nie...
Naprawdę.
Okej. No to teraz co?
No już się nagrywa.
A, dobre.
Przewinęliśmy pokazówkę, bo nuda jest jakiś Iron Man.
Dobre, no, że, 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 dobre.
Nagrywam się, jak mówiliśmy normalnie.
No. No to my tu...
Maybe you could try some heavy lifting.
A, a to jest Tony Ketchup, ja go pamiętam z Pokemonów.
No to, tak. Ale, ale my jesteśmy
No widzisz? Ten
Oh, remember, you can transform back to normal if you
sz, jesteśmy szulkiem, bo on jest zielony, on
Nie, ale zobaczcie.
calm down.
jest zielony, znaczy niebieski. E, e, znaczy zielony, sorry.
Nie, zobacz, to jest Tony, Tony Ketchup.
No, no wiem, Tony Ketchup tam jest, ale... Aha, dobra, Filip, patrzcie, teraz Filip będzie z nami grał, patrzcie. E, F dwa i pa. No, graj, tu strzałkami się rusza. No, a daj, a daj tu numer jeden, pa.
A
Strzelasz, numer dwa skaczesz, widzisz, pa. Jumpujesz.
Just as well I charged my batteries this morning.
A F trzy daj.
I think it's gonna be a long day.
Znaczy F, nie F trzy, tylko E.
Ale
Whoa!
ale dobra, ja skaczę.
So that's what that button does.
a tutaj inni się patrzą, nie coś niebieskiego.
Ja chcę skoczyć.
No, a daj, daj dwójkę teraz.
A dobra.
Dwójkę! O, coś tam jest.
Ale się podzieliło fajnie.
Aj, no, a to pies chyba potrzebny.
Ej, ja lecę
A psa w kosmos wysłali, bo tam był.
helikopter. Nie.
This is on the ground say Sandman's got hostages at the station.
Tony Ketchup, nie, nie wiedziałem, że on umie tak
No.
Jak się zbliża?
latać.
Też nie wiedziałem.
Ej, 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 ej.
A dobra.
Filip,
No, a tak w ogóle to ten. Yy, o, helikopter leci.
Filip, daj, daj ketchup. Ketchup.
Aj, biją mnie.
Nie. Ej, ej, Filip, da się dać ketchupu?
Nie!
Nie wiem, chyba nie.
No nie, no.
A par jak go bije. Ha, kulkę z niego zrobił.
When in doubt, smash.
Filip, to klikam, klikam, pomyliło się.
Bije mnie! Bije mnie! Bije mnie!
Dobry, ale...
Bije mnie!
Dobra, dajcie mi coś po...
Ale dałem kombosa X trzy.
Tak?
Ale bije auta.
Ale dajcie mi coś powiedzieć.
Auta się biją. Już daję ci mówić.
Dobre, no to chodzi o to.
Nie wykrzykujcie się, bo ja nie mogę tutaj słuchać waszych bełkotów o, o lal.
Dobra, ale chodzi o to, że to jest zerowy odcinek, tak śmieszny, nie? Ale to będzie, bo to jest demo. Nie wiem, czy wiecie, może.
Ale bił, no. Klasnął w rączki jak na pokazówce.
Ej, patrzcie jaki iPod.
Dobra, ale to jest demo. No to my będziemy...
Patrzcie jaki iPod.
Prawno... <laughs> No. Ty, a, rakietami mnie walnął.
To jest Spider, to
Dobre.
Need something
jest Spider
Dobra.
explosive to take care of that silver Lego.
dziewięć zero.
Ale rzecz o to, że ten, rzecz o to, no, że e, to jest zerowy odcinek, ale my może z tego cały serial zrobimy, bo z parę odcinków, bo gra jest ciekawa, ale gra w Polsce jeszcze nie wyszła, tylko w Ameryce jest i w Polsce będzie piętnastego chyba listopada, nie wiem. No, no i ten, i trzeba będzie czekać, bo Tuskowi się nie chce sprowadzać, no to wszystko wina Tuska oczywiście.
Aha, ej, widzisz tego Bruce? Ej, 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 nie mów mi jeszcze raz.
Ale go bije!
Nie mogę iść, no.
Tamten Bruce Banner, tam był Bruce Banner, a Bruce Banner to jest Batman, tylko mówię.
Nie idzie. A ja walnę helikopter.
Jo, ale go kopnął!
Nothing else around for you to throw?
Ty, czekaj, pa!
Ja strzelam
Try putting up.
Ej, Michajcie, ja tylko mówię wiadomość, ja tylko mówię wiadomość do
helikopter. Zabij mnie! Zabił!
Ale fajny kamień! Ale czekaj, kamyk sam wziął, pa! Rzucę w niego. <laughs> Ej, wezmę piaskowy teraz.
Bruce Banner to jest, to jest Batman.
Co? Co on? Głupi czy co? Ale klasnął. Czekajcie. <laughs> Na głowę mu się sypało jak gruz. No takie coś, co cygany jedzą.
Widzicie, znowu Bruce Banner to jest
Nie znam.
Dobra.
Batman.
Bo to fajne, znam.
A czekaj. O, jakie te znajdźki są nawet. Easter eggi chyba.
To jest Hulk, a, ten, a Bruce Banner to jest...
A nie no, gra...
Ale walłem ich dwa razy.
Ale gra jest ogólnie ciekawa, jak widzicie. A patrzcie, teraz znalazłem cheata, pa.
Ale teraz...
Zamienia się w taką maluszka, jak dziecko.
Gdzie ty poszłeś?
No na dół, pa.
Doctor Banner, this might be a good time for you to get angry.
Zaraz mnie znajdziesz. A ciekawe jako... Ale zrobił, pa. Taki, taki, taki ten Bruce Lee, bo to jest Bruce Banner, no to jest Bruce Lee jeszcze. Dobre. Ja się zamienię w, w szulka.
A, dobra. Jak tam pójść dalej, no?
No tutaj, pa, zaraz ci pomogę. Ale walnął w ziemię, jaki hardcore.
Biją mnie. <laughs> Biją.
A ja jego, patrz jaką kulkę z niego zrobiłem. Ej, ty pa, jaki sprintel. Pa, jaki sprintel.
A dobre, jak się ślizgać.
Pa. Ej, pa, pa. Taki sprintel. Że zostawia po sobie coś. No nie wychodzi.
Idą do ciebie.
A ma, pa. A pa, Harry go wykopał, jak piłkę nożną, pa. Jak w gałę znaczy się. Pa, iu, ale lat był przed chwilą.
No.
Ej, no debilu, musisz tu strzelić, widzisz to świecące?
No chyba, chyba jest najlepszy mały na osiedlu.
Co świeci?
No jestem w najlepszym w gałę na osiedlu. Pa, ej, tu, celuj, taki jedynkę przytrzymaj. No i tu, w to okno.
A, dobra. Kurde.
No i pa, rozmyję ten piach jak, e, nie wiem co, nie mam porównania. Dobre.
Idą.
I pa, ziu, ciul.
No, no, To.
Dobre, wiem, ale... No nie mogę.
A, a samochód też?
Pa, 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 pa! Jak rąbnę. Czekaj, jeszcze raz.
Ale mocność.
Dobre? Pa! I dup. A co ty? Ja...
Looks like you'll have to get past Abomination to get inside.
Lemonowy szulk jest tam. Trzeba go pokonać.
Ej, biją mnie z tyłu, walą mnie, mnie.
Walę go, czekaj, zabiję go. Pa, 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 klasnę.
Big guy.
Ja ci, ja nie...
Czy jak go wywaliło fajnie. Super gra, no mówię wam. Pa, klas.
Ale patrz jaki kombos, pięć razy kombos miałem.
Kupcie, kupcie to demo, bo warto.
No, we, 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 tam demo warto kupić. Albo sobie spiracić, pa. Szu! Ale go wywaliło.
Nie polecam piracić, bo Gabek nie dostaje pieniążków.
No.
To kogo?
Dobra, celuj.
Ja tutaj wejdę. Nie mogę iść, ale nie do
Nie. No, no celuj, no przecież.
Wiem, patrzę iskierki. Patrzę iskierki są.
No to, o dobre, teraz, ej, ja złożę. Nie no, nie, ale go wywaliło.
Gdzie?
Dobra, pa, złożę. Nie to, no, głupi ty. Nie duruba, no trochę. Czekaj, pa. Ej, co? Nie może składać? To ty składaj, bo jesteś niższy. No lepszy. Nie no, przytrzymaj trójkę chyba, trójkę, nie wiem, może. Trójkę próbuj.
A,
O, dobre, dobre, dobre. Co wcisnąłeś?
eee, gdyby. Nie wiem, czy to za gdyby.
A, dobre. Czekaj, będę cię osłaniał.
Trzymają. Nie bij mnie, no! Ufu.
Ty, a, a podejdź do helikoptera i go zbij.
This might require some extra muscle power.
Nie, nie żart.
A w ogóle pa. Bo ja słyszałem, że tu są takie fajne. O właśnie, pa, dwa na trzy, to są sekrety fajne. To są mini kitsy. Mini kitsy są podobno bardzo fajne. Czyli takie coś, e, że jak to złożysz, w sensie dziesięć na dziesięć bierzesz na każdej planszy, albo w całej grze, nie wiem, e, to dostajesz taki super obrazek. I przez ten obrazek, czy tam budowlę, możesz dostać du- możesz dostać dużej kasy, nic więcej.
A ja nie rozumiem.
Dobre. Ja szukam takiej skrzynki na listy, bo tutaj wtedy dostanę dużo kasy, zaraz zobaczysz. Właściwie dostanę tego mini kitsa. Tak mi się wydaje.
Przybiłem to. No, jeszcze raz chyba.
No to mini... O, jest! Skrzynka na listy! Szybko.
Tak, tak trzeba zrobić.
Skrzynka analisty?
Jest, pa! Wi widzicie, widzicie ten taki ten?
Ej, ej, czekajcie na chwilę.
No.
Skrzynka analisty?
Nie, na, na listy powiedziałem, głupy. A widzicie takie dostałem? Czekaj, zatrzymam na chwilę. Widzicie to jeden na dziesięć? No to to są takie fajne baryłki. Ja to nazywam. I za to można... No baryłki z jakimś płynem czy co?
Takie dobre baryłki od Wedla są z alkoholem.
To jest tak.
On mydla?
Tak, tak.
A no może, nie wiem, nie znam. A patrzcie, on ma kulki pod noga, pod stopami. <laughs> Chyba się nie mył. Szulk się nie myje.
Ale bańko, ale bańko. Ej,
Ej, a ja w ogóle słyszałem, bo widziałem ten demo w necie.
ale dobry.
Patrzcie, na tym trzyma ten zły y, lem lemonkowy. Ajaj, on mnie bije. Ej, poczekaj.
Nie odpadło mi.
Ale ku... Ur, mnie też serduszko mu...
Ale zgniły.
Serduszko mu wyleciało z ryja. Ej, zabiję go.
Tu są ludzie.
Ja! Ale walksa! No mówię ci, pa! Co ja tam robię?
Auto.
Nie! A muszę szybko ciskaj!
I winne auto.
Ciskaj to głupki! Dobra, wal, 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 wal go! Wal, nie H, znaczy nie K, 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 teraz K, wal, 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 dobre, pa, aha, ale Mario go!
Mówię.
<laughs> Dobre. Ja, ale, ale karuzelę mu,
Ale poszło do szóstej.
karuzelę mu zrobił.
No i Jerozolimy się dostali!
Księdza zabiłem.
No i Jerozolimy się dostali!
<laughs> Ten nie żyje, dobrze mu tak. Dobra, chyba koniec poziomu, nie wiem.
W kościele?
No to chyba się żegnam, nie wiem. No. O, a nie, dobra, jeszcze, jeszcze jeden jest.
No bo...
Batman!
A to Batman?
To dać.
No właśnie, mało postaci w tej grze coś, ale to chyba, nie wiem. Mało postaci mia...
A w ogóle minus, bo nie ma Batmana ani Supermana.
No Batmana, Supermana nie ma, nie ma też tej kotki takiej fajnej.
There's sand everywhere. But this won't be a day at the beach.
I nie,
A to nie?
i nie ma też Pingwina i Jokera, nie wiem czemu. Dobre? Teraz ja rzucę.
Tu jest jasne.
<laughs> Ale fajne sucharki wali. Trudno, że nie wiem co gadam, bo po angielsku, ale fajne.
Ale fajnie mówi.
On nie gada po angielsku.
On ma fajny głos. Ej, no rozwal to jedynkę. Ała! Głupki, no.
Kurwa.
On nie miał czerwonego.
Nie!
Mama.
Jedynkę przytrzymaj. O, dobre. Dobre? Teraz maszujemy. Siu. I teraz go walnę, pa. Siu. Ale go rupnęło.
No znowu jakaś.
No tramwaja przyzwał.
Nie da się przewinąć, no. No to jest potwór. Mumia.
O, patrzcie, fajne teraz jest, bo trzeba zabijać ich na czas. Chyba. dwadzieścia jeden sekund zostało, dziewięć, osiemnaście. Szybko!
A ja go biję?
Ajaj, no. trzynaście, no tylko. Szybko! Szybko i dochodzą, szybko, bo, bo przegramy grę. I od nowa trzeba będzie. No aj, pięciu tylko.
Nie.
Trzy, trzy. No, no nie. No i chyba przegraliśmy, co? O, a to chyba hita se włączyłem, dobra.
Dobre, ale znowu.
Dobra, wy, wypiję se kol.
Znowu są pociągi.
Ale bitki potem.
Dobra, kola. Polecam. Zero chyba, nie wiem. Znaczy, Pep...
A nie jeden?
Sorry, to jest Pepsi Zero.
Profound.
Ej, pa, tu jest zegar, rozwal to.
Huh.
A, a co tu został jakiś brud, jakiś smród jeden.
At least I know a good spot for beach volleyball next week.
Nie idzie. No.
Dobre. No musisz polecieć do góry.
No, ja, pole, ja polecam napój gazowany, jak jest dobry, no.
No poszłem.
No i jedynkę i wal. Dobre.
Ale...
Ale mi na głowę spadło.
Ale jestem celnik dobry.
No celnik dobry jesteś. Dobra, składaj to na dole.
Nie mogę.
No to zleć na dół, jedynkę naciśnij albo co. Jedynka na wszystko pomaga.
No masz jedynkę, głupku.
<laughs> Składamy.
No co on robi?
No składa dobrze, no przestań. Dobra.
Co, co? Nie wiem jakie...
Wskakuj na to.
Co? Idę tu i... O, jestem! Ale fajne.
Armatce masz!
Wodną.
Rozpuścisz ten śnieg.
Nie bij mnie! Nie ruszaj się, bo mnie psujesz.
Rozpuść śnieg. Rozpuść śnieg. Dobre? Teraz pa. Ej, rozwalę to. Ej, rozwal to, tu masz ten, przytrzymaj. Metalowe. O, fajność. Dobra.
Trzeba dużo...
Nie, pa. Ciu.
Dobra.
A został gruz po nim.
Co je...
Nie, no. No co za...
Minus!
Co za hiter mały.
I no! Daj w kanonie!
Głupi hiter. Ej, tu coś złotego jest, może dasz radę rozwalić.
Now there's something you don't see every day. A large building I don't own.
Nie bij mnie! Biłeś mnie.
Ale no fajne te kombosy, naprawdę fajne te kombosy.
O, o ja z Sebą jak, jak nie graliśmy, ja grałem z Sebą w Batmana Lego i się zabijaliśmy, to było fajne.
Aha! Nie. No, a, albo ja przyjeżdżałem po ciebie autobusem. Ej, tam jest jakieś wyjście.
Weź się typie!
Uciekaj. A pa, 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 ja tam wejdę. Ej.
Bij to!
Ej, patrz, tańczy! <laughs> Gaz, gaz, tańczy! Dobre.
Ale bij ścianę!
Walnij tutaj.
Trzymaj ścianę, trzymaj kredę!
Gazga, ej, tańczymy gazga, chodź.
Ale trzymaj kredę!
Dobre. Ej, nie, nie mogę tam pójść.
Ej, ej, Iron Man musi na prawo strzelić.
A,
Bij mnie! Zabij!
Dobre, ale tam nie wejdę.
Iron Man musi na prawo strzelić.
No zobacz, nie wejdę, bo tańczę od razu, no. No ej, rozwal na prawo, bo tu jest pa. Znaczy na lewo, so, znaczy nie wiem, no. Ej, pa, sobie nie... Zabiło mnie!
Co to są?
Aj, no, rozwal tam jeszcze jedną zostało. A co on sra? Tak się... <laughs> Tak...
On się większy.
Bo, ej, ten, ten mój tak się nazywał, jakby zaraz klocka miał postawić. Dobre, składaj tu.
Co?
No bo ja nie mogę, no. A ty mnie bije, debil mały. No patrz, jak podskakuje, aż chcę, żeby się złożyło. Na dół, głupki.
No co jest?
No nie lataj do przodu, jak ich zabija, ty. No składaj. No i głupi ty, sam muszę wszystko robić. Dobre. Ja tam zrobię, zabij go. Pa, złożę to.
Jakieś ładowanie jest.
O, kowadło mamy. No to na tym mam się <laughs> znowu klocka stawia. Dobre. Okej. O, patrz. Dobre, zabiliśmy go. Albo wieżę rozwaliliśmy chyba tylko. Filmix, dobre.
Ja nie lubię filmów, jak nie da się skakać.
Ja lubię. No ale czekaj, bo jak są filmiksy, to sobie można wypić kolę.
No warto kupić te demo, warto.
Dobre. Kola dobra.
So much for taking the
I demo
O, Spiderman!
subway down to the Bugle. Guess I'll just have to fight my way through it.
Spiderman, czyli jednak jest więcej postaci niż tylko Hulk i ten, i Iron Man.
I robię dwóch.
Nie Robin Hood, tylko Iron Man.
Tylko robię. Tam robię.
Ej, ja, be, ja będę tym Spidermanem, dobre?
Ale masz
Ej, ciekawe, czy można nim grać.
Thanks for swinging by, Spider-Man.
Jak tak, to super, można dużo postaci pewnie, tylko to jest demo, to mamy trochę mniej postaci.
You Avenger guys are really great at making a mess.
Tylko twoje łapska zajmują połowę klawiatury.
No ale on ma, widziałeś jaki unik zrobił?
I just replaced that.
E, zepsuł, zepsuje ten, ten y, domek temu Iron Manowi. A to brzydal, trzeba go zabić. A czemu on taki wielki się stał? To nie fair, ja tylko mogę.
I always knew there was a real buzz around your name, Tony.
Dobra, ja będę teraz... Jestem Spiderman! I co, nie podskoczycie teraz?
But this is taking things a little too far. We've got to shut off the
Patrzcie, pa,
No ja.
power.
pa, chodzę se po linach, jak y, Tarzan.
Pepper always says I get in my own way.
Po lianach i pa, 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 pa teraz. Ej, nie, głupie. O teraz. Wchodzę do góry. Fajność. Ty, ale...
mamus.
Ale, ale my chyba już dużo tutaj robimy to, co? Dzielimy na dwa odcinki, czy kończymy jako ten?
Nie wiem ja.
Dobra.
Ogarnijmy ten prolog.
Dobra, nie, bo ten, to...
Co ja mam robić?
Dobre, no, jedny, no trochę długie to, ale no, fajnie się gra, naprawdę. A tu znowu te bobsy jakieś są.
I chuj.
A może on może coś zrobić, czekaj. Ja! On ma...
Ale on ma świdercence.
No, spinner sensy to jest to. Czekaj, może to działa na tych klockach, znaczy tych czerwone...
Spidey sense. Something close by.
Ja, dobre. Ja! Cho...
A ja idę. To nie, to nie, ty to idziesz.
I should be able to pull handles like...
No ale fajne, ty, super gra, muszę kupić. Jak tylko wyjdzie. Dobra, klikamy.
Ale ty już kupiłeś demo.
No kupiłem demo, ale nie ma, ale to demo, to kosztowało pięć złotych.
Ale, ale warto Kupić tego, może jakaś
No fajne demo. Ty, pa, pokazać ci ten, bo odkryłem przed chwilą trika, pa. Pokazać? Pokazać?
No, pokaż ten Spiderman.
Filipencjusz? Pa!
Ale się
Pa! Sz! Pa, jaki jestem...
Ale masz łapkę.
Ej, pa! Sz!
O.
Piu! Dobra, składamy. Zamień się w hulka. A czy szulka, sorry.
No.
E, nie wiem, spróbuj czwórkę, piątkę. O, jest piątką się zamienisz. Idź tam do tych, do tych dwóch telefonów.
I to ja.
I ciągnij, no nie, trójkę cały czas. Maszuj trójkę. Dobre?
A mój palec się męczy, no to.
No to co? O.
Ale walę.
A świetność, no. Super ta gra jest, super. Ja, ale patrz jaki odskok zrobił. Pa, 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 pa na to. Szu. Jak skacze, jaki akrobata.
Zabił się!
<laughs> Jakim cudem, jaki akrobata, popatrz na Spidermana. Kocham Spidermana, najlepsza postać chyba. Jeszcze jest fajny Deadpool, to podobny do niego jest. Pa, szu, jaki akrobata, siu, pa, sz.
A to ja, a jak Avenger?
Ten Deadpool jest najlepszy.
No Deadpool, Deadpool jest fajny, bardzo. Jedna z najlepszych postaci. Ale rozwalasz, nie no, to jest... O, Spider-Sense znowu. Nie, super, no, super. Nawet strzelę se i naciskam. Dobre. No fajność, fajność.
What is it?
Znowu Spider-Sense, no to już trochę nudne te Spider-Sense. Ale ja! Nie, dobra, nie nudne jednak.
Bo to... Ale zwaliłeś.
No. A można wejść teraz, fajno.
Ale stawiam tego.
Dobra, pokonamy go.
Ale mam głos jak potwór.
No, taki, taki monster duży. No Monster High prawie, tylko Monster High są straszniejsze.
This guy doesn't give up. Let's find a way to take this thing down.
Mi to.
Dobre.
Mi.
Aj no, walnął.
No.
Ty, ale jak to jest demo, to znaczy, że jak kupimy pełną grę, to też to będziemy musieli przechodzić od nowa? No aj no, że, że, a może ty, może demo podłączymy do kompa i się zapisze i będziemy od drugiej planszy już, a nie od pierwszej. A ten debil musi iść na górę, bo on ma tam y, szulka potrzebny. Patrzcie, i teraz zamieniamy? No czemu nie chcesz? Dobre. No ciśnij, no. Dobre. Jest okej.
Hulk, remember, you can transform back to
Teraz.
A, ja to wie.
normal if you calm down.
Nie! Czemu?
Tak.
K, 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 K. No dobre. Walnął.
Wywalmy Spidermana.
Dochodź Spiderman na górę, bo... Nie, czemu Spidermana mi zabrało? Spiderman to moja ulubiona postać, nikogo więcej.
Ciekawe, czy tu jest Magneso. Taka postać fajna, Magneso.
A
Ale fajno.
strzelaj.
Zbieraj kasę. Ej, a co to w ogóle jest to żółty pasek taki? Chyba to... Rozpuścimy Żydka.
Strzelaj.
Aha, ale się, ale się broni przed tym. Boi się.
A nie.
Zaraz zginie. Jezu, no ile można, no. A tam jakieś klocki za nim lecą. Ale, ale patrz, jaki slow motion.
Ale jest mroczny.
Slow motion, taki fajny. Zaraz chyba zginie.
Ale grafika dobra. Lepsza niż Run Andreas.
I don't need this. I already have enough problems without getting sand in this costume.
No, ale G T A i tak lepsze jest. No, Run San Andreas ma głupszą grafikę, ale piątka wyszła. E, dlatego Klocucha nie ma tak w ogóle, bo on se gra teraz tak dużo, że nie, nie ma czasu na nagrywanie, bo ja go znam.
These guys' attacks are so fast.
Kasper się,
Wystarczy od tylko.
Talk about your quicksand.
Kasper naszego się to nie nagrywa, bo gra w G T A, ale od dupki jest, bo nie wiem, co zrobić w pierwszej misji.
I've definitely got a sinking feeling right now.
No nie wie, co w pierwszej misji robić, a każdy wie, co.
A co?
No nie wiem. Ale nie przy...
No to
ale nie przyznawajmy się, bo nas wyśmieją. Dobra? No to my...
Ale pyta to jest na włączone.
No. A zaraz tu był włączony mikrofon jakby. Dobra, nie, nic tu nie było, no. Siu!
Dobra,
Ale dostał betoniarą. Chyba zaraz dostanie epilepsji, patrz jak się trzyma.
jak to umarnie, to wyłączymy.
No jak umarnie, to koniec. Jeszcze tam będzie chyba filmik. Filmiki są fajne. Bo śmieszne. A pa umarł. Umarł. No nie no. No co za hiter jeden. Zabij go, no. Chodź tu. Chodź. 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 Aś. Aj no. Głup. O. Pa. Trzeba coś zrobić.
No dopiero.
Ej, rozwal tam, rozwal tam. Jest metal. O, ja wiem, co trzeba zrobić.
Tak.
Wiem, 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 wiem. To było w poprzednich Lego grach też. Dobre? Ja biegnę, biegnę, biegnę. Zaraz będzie... Aj, zginąłem.
Rany.
Zbieraj pieniążki po mnie.
Zbieraj pieniądze.
Okej, wygramy teraz.
Spider sense is tingling.
Pa.
Baner ten przeciwnik. Tu trzeba wziąć
A, a no, no pa, zabiło mi banera, no.
się wezmij.
Już się wspinam.
Spidey sense.
Nie.
Nie, K K K, nasz numer trzy, bo ty masz drugi gracz. No. A dobre, wiem co robić. Strzelaj tam do góry, o właśnie. Naciskaj, naciskaj, celuję.
Aha.
Szybkość. Dobre?
Dobra, po...
Teraz chyba zginie. Jak dostał? Nie, teraz na pewno nie przeżyje tego.
Rozpuścił się jak mąka w wodzie.
No, mąka w wodzie. Dobre porównanie. Opa, dostał epilepsji, leży teraz. Opa, jeszcze mu robnę w głowę. Dobre, wygraliśmy. Ale cutscenka jest, jeszcze to nie skończymy. Ale się rzucił na niego jak na pączka.
Dobre.
Idzie. Aha, jaki... Jak się... Jak się... Ani biorą... Biorą Murzyna klocka, a tam tamte sąsiedzi.
Secure that cosmic brick, Coulson,
Murzyn!
Murzyn ma szajka.
and make sure it gets to the Fantastic Four's lab for analysis.
On se zrobił, że on ma cycki!
Yes, sir.
<laughs> To, to baba jest! Murzyn baba...
A nie mój tylko.
Uh, Hulk, can you help with some of this debris?
Murzyn baba wojownik. Ale i tak jest łysy, to i tak baba, no. A ten sprząta, super te cutscenki są. Murzyn znowu.
You're calling them cosmic bricks?
Murzyn wysokami.
They came from the Sky Surfer you encountered.
On teraz będzie się nazywał Murzyn Baba, dobre?
I've given Reed Richards the job of finding out why everyone seems to want
Tony Stark, Tony Stark, Tony Stark on jest.
A ten sprząta pod nim fajno.
them. Thanks for your help, Spider-Man. There's
Nie no.
Lizę buty.
always a place in this operation for a hero like
A co on robi?
Like I have time for that.
On ma...
I've got a trigonometry exam tomorrow.
On się rozciąga chyba.
Uh, My aunt needs me to pick up a dozen eggs, and I'm drowning in angst.
On szpanuje głupek.
<laughs> Dobre.
So, who's behind all this?
A Murzyn znowu się gapi, co on oka nie ma?
What exactly are they up to?
Se zamknął.
And will it cut into my hot tub time?
you. I don't know.
I ma cycki, patrzcie.
I wish I knew, and yes.
Baba. I jeszcze łysy jest.
Tony, get back to Stark Tower and try to get me some answers.
To ba baba łysa, jeszcze z wąsami. No i to koniec chyba.